Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Aleksander Sobera. Witam wszystkich serdecznie w siedzibie Zespołu Pieśni i Tańca Kalina i zapraszam serdecznie na otwartą lekcję tańca. Dzisiaj tematem naszej lekcji będzie polonez. Polonez, który chyba Państwu wszystkim jest bardzo bliski, to jest polski taniec narodowy, który do dzisiaj jest kultywowany chociażby na większych balach, na studniówkach, a ostatnio był widziany nawet na ulicach w czasie protestów. Polonez jest to muzyczna wizytówka Polski i najstarszy z pięciu polskich tańców narodowych. Jego korzenie tkwią w muzyce ludowej i sięgają XVI-XVII wieku, kiedy to w zależności od regionu był nazywany wolnym, świeczkowym, starodawnym, chodzonym czy pieszym. Z czasem polonez trafił na dwory szlacheckie, a w ślad za tym również na dwory władców, na dwory królewskie. Był on taką formą powitania szlachty i prezentacji się szlachty w korowodzie przed królem. Paradoksalnie największymi popularyzatorami poloneza w Europie byli władcy z saskiej dynastii, królowie elekcyjni polscy z dynastii Wettynów, August II Mocny i jego syn August III. Ten drugi nawet zarządził wydanie podręcznika do nauki poloneza, którego bardzo lubił sam tańczyć, i w 1755 roku ukazał się w Dreźnie taki podręcznik, który omawiał sposób tańczenia oraz sposób nauczania poloneza. W ślad za tym pojawiły się również polonezy na innych dworach europejskich, do tego stopnia, że większość bali w dawnej Europie zaczynano właśnie polonezem. W ślad za tym również polonez trafił do literatury, do muzyki poważnej, ale o tym potem. Można by nawet tutaj, parafrazując szlacheckie powiedzenie za króla Sasa jedli, pili, popuszczali pasa, dodać jeszcze, że i tańczyli poloneza. Także polonez zrobił ogromną karierę w XVIII wieku i w pierwszej połowie wieku XIX, kiedy to wszedł już do kanonu muzyki poważnej.
Nazwa polonez wywodzi się z języka francuskiego, ponieważ polonez, tak jak już było powiedziane, był tańczony również we Francji. Tam nazwano go polonez, czyli polski. We Włoszech La Polacca nazywał się, natomiast we Francji polonez. I ta nazwa zwrotnie trafiła do Polski, ponieważ francuski był językiem wówczas bardzo chętnie używanym na dworach szlacheckich i magnackich w Polsce. I w związku z tym przyjęła się, do dnia dzisiejszego jest używana nazwa polonez. Taniec ten będą nam przybliżać instruktorzy zespołu Pieśni i Tańca Kalina, Tomek Kolbuszewski od strony muzycznej, Agata Michalska od strony podstawowych kroków oraz Ada i Patryk Kowalikowie, którzy pokażą najciekawsze figury, podstawowe figury poloneza. Teraz przejdźmy do samej muzyki i tańca. Przekazuję głos Tomkowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomek Kolbuszewski i będę kontynuował opowieść pana Olka, pana Aleksandra o polonezie. Polonez zrobił wielką karierę jako najsłynniejszy polski taniec narodowy. Ludzie rozpoznają go na całym świecie. Wypadałoby, żeby my Polacy, żebyśmy też potrafili go rozpoznać. Udzielę pewnych wskazówek, dzięki którym będzie Państwu łatwiej to zrobić. Skoro inni poznają, to my też nasze powinniśmy tańce narodowe umieć rozpoznać. Mamy ich pięć. Cztery z nich, aż cztery z nich są utrzymane w rytmie trójdzielnym. Z czego spokojny polonez, potem go rozpoznamy, inne cechy jeszcze za chwilkę przedstawię. Kujawiak jest wolnym tańcem, dziarski mazur i bardzo szybki oberek. Więc pierwsza rzecz, możemy poloneza rozpoznać już po samym tempie. Teraz zapraszam do tablicy, na której przedstawię rytm charakterystyczny poloneza. Tak jak powiedziałem, metrum trójdzielne, czyli liczymy na 3. Metrum 3/4 i teraz jaki to rytm, po którym rozpoznamy poloneza? To jest rytm akompaniamentu dokładnie. Mamy ósemkę, dwie szesnastki. Zaraz to wyplaszczę dla osób, które nie znają nut. I cztery ósemki. Ten rytm jest taki. Czyli raz, dwa, trzy. Potem może być ten sam rytm, albo troszeczkę zmieniony poprzez dopisanie jednej nutki, trioli. Ten drugi rytm to taki. I charakterystyczne zakończenie poloneza.
Czyli za chwilkę przedstawię te schematy rytmiczne na fortepianie. Pierwszy rytm, drugi rytm i to zakończenie. Tak się z reguły takim zwrotem muzycznym kończą się polonezy. Oprócz tego, że nauczymy się rozpoznawać poloneza wśród innych tańców, nie tylko polskich, powinniśmy też, każdy Polak powinien rozpoznać polonezy Chopina z melodii. Już nie mówię, że konkretny, czy to będzie As-dur, czy będzie inny, ale słysząc melodię poloneza powinniśmy rozpoznać, tak, to jest polonez Chopina, on pisał charakterystyczne polonezy na bardzo wysokim poziomie artystycznym, instrumentalnym, wirtuozowskim wręcz. Natomiast bardzo znane są polonezy, które za chwilę Państwu przedstawię. I te też powinniśmy znać już z samego tytułu. Pierwszy polonez, Pożegnanie Ojczyzny, który kiedyś był wykonywany obowiązkowo na każdych studniówkach, na każdych balach, różnych balach, bardzo poważnych balach. I on brzmi w ten sposób. To jest jeden polonez. Drugi polonez, za chwileczkę o nim powiem, to jest polonez Kilara, który wyparł w tej chwili poloneza Ogińskiego ze studniówek. Ale jeszcze chciałem wspomnieć o budowie poloneza. Na przykładzie poloneza Ogińskiego, gdzie ta pierwsza część liryczna, bo Ogiński został zmuszony do opuszczenia kraju, więc napisał coś lirycznego. Jest to tak zwany temat. W budowie poloneza występuje także trio, część zupełnie inna, czyli jeżeli o innym charakterze, jeżeli polonez Ogińskiego zaczyna się lirycznie, to trio musi być o innym charakterze. Potem znowu zaczyna się część liryczna, czyli wracamy do głównego tematu. Ten drugi polonez to polonez z filmu Pan Tadeusz. Też każdy Polak powinien go rozpoznać. Myślę, że wszyscy go znają. Zaczyna się tak.
Ten polonez także posiada trio o zupełnie innym charakterze. Trio brzmi następująco. To są te dwa polonezy, które każdy Polak powinien znać, rozpoznawać. A czy umie tańczyć, to za chwilkę się okaże, jak pani Agata i pani Ada przedstawią. Z kompozytorów polskich najsłynniejszymi twórcami polonezów byli oczywiście Chopin, Fryderyk Chopin, który doprowadził do perfekcji ten styl. Jego polonezy wykonywane są przez najwybitniejszych pianistów. Inni to oczywiście Stanisław Moniuszko, Karol Kurpiński, Józef Elsner, czyli nauczyciel Fryderyka Chopina, Karol Lipiński oraz Jan Stefani. Z kompozytorów zagranicznych nie podejrzewalibyśmy nigdy, że Bach, Mozart, Beethoven także pisali polonezy. Oni włączali je do swoich suit tanecznych. Także Schubert, Weber, który był dyrektorem opery we Wrocławiu, Schumann, Liszt, Rosjanie także, Musorgski, Czajkowski, Skriabin. To była epoka poloneza. Ci ludzie wtedy na przestrzeni paru setek lat żyli, ale oni pisali polonezy, bo to było coś, co było wtedy modne. Ślady polonezów znajdziemy także w kolendach. Najpopularniejsza, Bóg się rodzi, utrzymana w rytmie poloneza, ale także delikatne cechy możemy znaleźć w takich kolendach jak W żłobie leży, dzisiaj w Betlejem oraz w niemieckiej O Tannenbaum. Ja mam tyle, dziękuję bardzo, przekazuję głos pani Agacie.
Poznaliśmy już muzykę, poznaliśmy też również historię poloneza, czas na ruch, czyli na podstawowy krok poloneza. Składa się on z trzech kroków. Pierwszy wydłużony, dwóch pozostałych chodu. Rozlicza się, tak jak wcześniej było powiedziane przy muzyce, na raz, dwa, trzy. Jest to krok zmienny, czyli raz wykonujemy go z prawej nogi, raz z lewej. I tak, pierwszy i po trzy jest ugięcie nogi.
Obciążenie jej, na raz wydłużenie kroku do przodu i postawienie, na 2, 3, dwa pozostałe kroki chodu. I znowu na i obniżenie, zmiana nogi, na raz wydłużony krok, na 2, dwa kroki chodu. Teraz pokażę, zademonstrujemy to z akompaniamentem, jak wygląda to w rzeczywistości. A teraz zatańczmy razem. Oprócz tego, że tańczymy do przodu, możemy tańczyć półkole, możemy też tańczyć w tył. Krok i w tej chwili zaprezentuję krok w tył. Wygląda on dokładnie tak samo, z tym, że nie wolno się pochylać ani do przodu, ani do tyłu i zostawiamy nogę na raz z przodu. Proszę. A teraz zatańczmy razem. Te kroki możemy łączyć w czasie układu, możemy iść do przodu, do tyłu. I teraz właśnie zademonstruję, jak można połączyć te dwa kroki. Co 4 takty. A teraz zatańczmy razem.
Teraz powiem o najczęstszych błędach, jakie możemy zauważyć i występują w czasie tańca w poloneza. Przede wszystkim pierwsze. Na to muszą zwrócić też uwagę partnerki. Trzymanie partnera. Nie może być to cofnięty łokieć. Musi być to ramię wysunięte do przodu i partnerka powinna położyć rękę na rękę partnera. Drugim błędem charakterystycznym i bardzo widocznym jest złe akcentowanie na raz, czyli schodzenie w dół, co jest bardzo często widoczne, dlatego że jak wszyscy idą na raz do góry, to ta osoba najczęściej idzie do dołu, akcentując, i to bardzo nieładnie wygląda. Przede wszystkim jest różnica wysokości. Kolejnym błędem jest pochylenie do przodu lub do tyłu, ewentualnie na boki z pracą bioder. Takie rzeczy możemy zaobserwować między innymi na studniówkach i na imprezach typu ulicznych, które się ostatnio dosyć często pojawiają. Myślę, że należy popracować nad krokiem, postawę zachować i spróbować zatańczyć poprawnie poloneza. A teraz zapraszam Adę i Patryka do dalszego pokazu tańca polonez.
Dzień dobry, nazywam się Ada Świtalska-Kowalik i razem z moim mężem Patrykiem zaprezentujemy Państwu na bazie poznanych już kroków podstawowych poloneza figury o charakterze parowym. Pierwszą taką figurą będzie figura po kole, krokiem właśnie podstawowym. W ujęciu pierwszym, trzymanie pierwsze, partner chwyta partnerkę od dołu, partnerka lekko wkłada swoją dłoń w dłoń partnera. Partner utrzymuje rękę na biodrze, partnerka albo chwyta za spódnicę, lekko ją podtrzymując, lub daje rękę do boku, imitując w zasadzie trzymanie właśnie spódnicy. Jeśli chodzi o stopy, zaczynamy krok podstawowy nogami zewnętrznymi, czyli partnerka nogą prawą, partner nogą lewą. Zaprezentujemy. I raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. To samo spróbujemy teraz z muzyką. Mam nadzieję, że Państwo zatańczą razem z nami. Po dwóch taktach Zaczynamy tańczyć. Prosimy muzykę. To była figura po kolei. Drugą figurą, jaką zaprezentujemy, będzie figura rozejście partnerów. Może być to z pozycji takiej, jak teraz jesteśmy, czyli w trzymaniu pierwszym. Może być to rozpoczęcie twarzą do siebie i tak teraz zaprezentujemy. W figurze rozejście partner i partnerka rozchodzą się od siebie po małych kołach i wracają znowu twarzą do siebie. Partnerka zaczyna prawą nogą w prawą stronę, partner lewą nogą w lewą stronę. U partnera zostają ręce na biodrze. U partnerki, jeżeli wcześniej była trzymana spódnica, puszczamy spódnicę i dłonie lekko pracują razem z ciałem. Zaprezentujemy. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. W ostatnim, czwartym takcie wykonujemy lekki ukłon do siebie. Spróbujemy teraz to samo z muzyką. Mam nadzieję, że znowu Państwo dołączą. Powtórzymy figurę dwa razy, tak żeby zmieścić się w 8 taktach. Z dwutaktową przygrywką. Prosimy muzykę. Kolejną figurę, jaką chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jest figura zmiana miejsc. I znowu jesteśmy w tym samym położeniu, czyli naprzeciwko siebie. Zaczynając partner i partnerka prawymi nogami, zamieniamy się miejscami. Ważne w tej figurze jest to, żeby zacząć mocno zaakcentować barkiem, tak żeby w zasadzie być lekko do siebie tyłem. Proszę spojrzeć. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. W drugim takcie, po zamianie miejsc, na trzecią część tego taktu lekko kłaniamy się, partnerka głową i lekko ugięciem kolan, partner tylko głową. I zapraszam do muzyki. Powtórzymy sobie znowu dwa razy. Zaczynamy tańczyć po dwutaktowej przygrywce. Prosimy muzykę.
I ostatnią figurą, którą chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jest figura wachlarz. Partner staje na środku. Znowu mamy ujęcie tak jak w trzymaniu pierwszym. Partner stoi w miejscu, partnerka natomiast przechodzi dwoma taktami na drugą stronę partnera. W tym czasie partner ładnie prezentuje i zaprasza do tej zmiany miejsca. Proszę zobaczyć. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. W tym momencie zmieniamy uchwyt i wracamy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. I to samo zapraszam razem z nami i z muzyką. Figurę powtarzamy dwa razy po dwutaktowej przygrywce. Proszę. I to były cztery figury, które chciałam Państwu dzisiaj zaprezentować razem z Patrykiem. Na sam koniec pokażemy Państwu krótką, króciutką choreografię, to trochę za dużo powiedziane, ale połączymy wszystkie te figury, które poznaliśmy i później będą mogli Państwo sobie odtwarzać i próbować razem z nami. Dziękujemy.
To była otwarta lekcja Poloneza w siedzibie Zespołu Pieśni i Tańca Kalina. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy do komentowania i uwag, pytań. Będziemy do Waszej dyspozycji przez pół godziny na Facebooku. Dziękujemy jeszcze raz bardzo i zapraszamy na następną naszą lekcję. Do zobaczenia.
<laughs>